Witajcie w nowym filmie na moim kanale, w którym pokażę wam wymianę przepływomierza w silnikach Mercedesa na przykładzie jednostki M sto dwanaście. Zanim jednak zaczniemy, czym właściwie jest przepływomierz i dlaczego warto go wymienić? Przede wszystkim przepływomierz w silnikach benzynowych jest kluczowy dlatego, bo obmierza on przepływane przez niego powietrze. Następnie zebrane dane wysyła do sterownika silnika, by ten mógł dobrać odpowiednią dawkę paliwa. Jednak gdy przepływomierz podaje fałszywe informacje, czyli działa nieprawidłowo lub w ogóle nie działa, możemy spotkać się z efektem przyduszonego samochodu albo przy starcie dziwnie falują od razu obroty. To są takie najbardziej popularne powody, dla których przepływka nadaje się do wymiany. W tym więc filmie na przykładzie jednostki M sto dwanaście zobaczycie wymianę takiego przepływomierza. W przypadku innych jednostek, takich jak niedoładowane M sto jedenaście, przepływomierz znajdziemy w podobnym miejscu, jednak doładowana wersja już tego silnika ma go po drugiej stronie koło zbiorniczka z płynem do spryskiwaczy. Natomiast większy brat M sto dwanaście, czyli model sto trzynaście oraz nowsze jednostki Mercedesa takie jak M dwieście siedemdziesiąt dwa, M dwieście siedemdziesiąt trzy mają swój przepływomierz umiejscowiony na środku przy samym podszybiu, przez co dostęp do niego jest najtrudniejszy spośród wymienionych wcześniej jednostek. Przed przystąpieniem do prac zdiagnozowałem wcześniej problem przy użyciu Star Diagnozy. Jest to oryginalny komputer do diagnozy wszystkich samochodów spod marki Daimlera, takich właśnie jak sam Mercedes, Smart czy Maybach. Błąd wskazuje na nieprawidłową pracę przepływki. Skutkiem jego wadliwej pracy może być zmniejszona moc silnika lub falowanie obrotów, zwłaszcza przy uruchomieniu samochodu na zimnym silniku. Znamy więc już prowody dla takich zachowań dzięki wcześniejszej diagnozie. Nowa przepływka już jest kupiona, więc pora na wymianę. Jest ona prosta i zajmuje zaledwie około dziesięć minut. No więc zaczynamy proces naprawczy. Żeby sobie ułatwić, warto ściągnąć na początku osłonę plastikową silnika. Można to zrobić bez demontażu, ale warto sobie w życiu ułatwiać. Przepływomierz zamontowany jest na trzy różne zaczepy, z tym, że jeden znajduje się po drugiej stronie i żeby go odczepić, trzeba się delikatnie nagimnastykować. Przy M sto dwanaście przeszkadza delikatnie ceweczka. Potem kabelek odpinamy i ostatnim elementem jest opaska zaciskowa. Odkręcamy ją płaskim śrubokrętem, a właściwie nie do końca, wystarczy tylko poluzować, a potem można wyciągać przepływomierz. Ten konkretny nie jest jakoś wybitnie zabrudzony, ale wskazywał złe wartości, więc należy go wymienić. Wygląda na oryginalny, wyprodukowany przez Boscha, więc raczej po prostu się zużył. Czas więc na nowy. Nowy przepływomierz marki Bosch, wyprodukowany przez Boscha dla Mercedesa, zupełnie nowy i oryginalny z logiem gwiazdy. Taki właśnie oryginalnie siedział w tym samochodzie, gdy wyjeżdżał z fabryki, więc taki sam również tutaj teraz wleci. Na początek ściągamy oczywiście plastikowe osłonki, a następnie warto jeszcze zerknąć do środka w poszukiwaniu zanieczyszczeń bądź jakichś uszkodzeń, porównując to ze starą przepływką, jeśli ta oczywiście była względnie ładna, a potem montaż w odwrotnej kolejności. Tutaj raczej wiele tłumaczyć nie trzeba, Więc po prostu wszystko składamy do kupy i potem czas, żeby podpiąć komputer i sprawdzić, jak będzie działało. Nowy przepływomierz nie wskazuje żadnych błędów. Nawet po dodaniu kilka razy gazu problemy już nie występują, a silnik pracuje względnie równo poza wypadającymi zapłonami. Częstotliwość filmów na tym kanale może nie jest wybitna, ale jak coś wleci, to chyba temat interesujący. Powodem takiej częstotliwości jest fakt, że prowadzę znacznie większy kanał na co dzień, do którego serdecznie Was zapraszam. Tematyka również podobna, jeśli chodzi o ten materiał, ale usytuowana w grach komputerowych. W tym materiale jednak jest to już wszystko. Jeśli komuś pomogłem zniwelować z tą prostą naprawą właśnie błąd przepływki, to zachęcam do pozostawienia stosownego komentarza. Tymczasem do usłyszenia, na razie.